Dzień dobry, witajcie wodniki, z tej strony Kamila Inner Vision Tarot, a to jest rozkład na marzec 2020 roku dla Was i dla wszystkich, którzy tutaj dla siebie szukają informacji, inspiracji. Będę używała talii Druid Craft Tarot i Rider Waite Smith oraz kart afirmacyjnych Louise Hay. To jest czytanie ogólne. Proszę, byście interpretowali je w odniesieniu do swojego życia. Zachęcam, żeby zabawić się i wylosować jakieś inne czytanie, nieważne dla jakiego znaku, z jakiego miesiąca i którego roku. Tam także możecie znaleźć informacje dla siebie, jeżeli się na to otworzycie i tak dalej. Bo wiadomo, że to nie jest dla każdego czytanie, a chciałabym, żeby każdy je uzyskał, więc zachęcam do takiej zabawy. Okej. Marzec 2020 dla Was. Jak pokazuje się ten miesiąc dla Was? Mamy cesarza, the Lord. Więc no, bardzo męska energia, bardzo konkretna. Może jakiś mężczyzna będzie w tym miesiącu grał główne skrzypce. Męska, decyzyjna energia. To nie musi być tylko mężczyzna, wiadomo, że to jest energia, którą może reprezentować każdy, tak naprawdę. To może być i taki bossy, bossy dzieciak, <laughs> który będzie wyznaczał zasady w domu. Co pomaga? 7 mieczy. Mam tutaj poczucie jakiegoś takiego sprytnego załatwienia sprawy z autorytetem, z sprytne ogranie sytuacji zawodowej, okołozawodowej. Zobaczymy, co dalej. Co przeszkadza? As denarów. Co jest wyzwaniem największym? Odpowiedź na to wyzwanie. Macie inne czytanie niż wszyscy. Co jest największą siłą? W co ją kierować?
Co robić? <laughs> 5 denarów. Czego unikać? 4 miecze. Co odchodzi do przeszłości? A co nowego przychodzi do życia? A wy w tym miesiącu. Mam tutaj poczucie wyjaśniania, przede wszystkim wyjaśniania sytuacji. Tak się pospieszyłam. <laughs> O rany. Pospieszyłam się, mówiąc, że macie inne czytanie niż wszyscy, bo wszyscy mają praktycznie takie same. A jednak nie, jednak też macie takie same. <laughs> No wiadomo, że wszyscy z tego samego jakby egregora energii bierzemy, więc nie ma co się dziwić. Mamy pustelnika, kochankowie i dwa denary. Jest tutaj jakaś zmiana i żeby było śmieszniej, tu jakaś zmiana wizerunku u kogoś jest. Ktoś jest postrzegany inaczej niż był. I nie wiem, <laughs> do kogo to jest, ale ktoś tutaj musi obronić swoją twarz. I najgorsze, co można by było zrobić, to się nie bronić w tej sytuacji. Nie wiem, do kogo to jest i o co chodzi. Może jakieś plotki, może jakieś pomówienia. Chodzi o to, żeby wykaraskać się z tej sytuacji, obronić twarz, wyjaśnić sytuację. Także wybory tutaj są. Wybory o tym, czy coś zostawić dla siebie, czy coś ujawnić. Nie wiem, o co chodzi. Zaraz zobaczymy. Czy coś zostawić, czy ujawnić. Czy komunikować o tym, czy nie. To, co przychodzi do życia, to komunikacja, więc chyba będziecie komunikować. Zaraz dołożymy karty. I dowiemy się, o co chodzi. O, jedna karta nam została. A kto to nie chciał iść? Kochankowie. Kochankowie, którzy już się pokazali. Ten miesiąc w cesarzu. Dlaczego? O co z tym chodzi? Dwójka kielichów. No i dobra, tutaj jest jakiś mężczyzna ewidentnie, bo tutaj już jest raz, dwa, trzy, trzy postacie męskie. Mamy męska energia słońca, to jest męska energia aktywność. Tutaj mamy księżyc, wy jesteście w żeńskiej energii. Mamy słońce, księżyc, pomieszanie z poplątaniem. Mamy kobiecość, żeńskość, mamy dwoistość, dwa razy kochankowie się pokazali, ukazanie jakiejś tam swojej dwoistości. Dwóch twarzy. Odkrycie się z czymś.
To jest też postawienie jakichś granic w relacji, bo cesarz stawia granice, on wyznacza zasady, on decyduje. On mówi, no, mam też takie poczucie, że ktoś mógłby być w związku z osobą taką jak szef na przykład, albo przełożony, z osobą, z którą ryzykownie jest być, bo może to jakoś tam wpływać na opinię o was. I to wszystko jakby mówi, żeby nie bać się straty, utraty czegoś. Czego? 5, kolejna piątka. Ta utrata by mogła wynikać ze zmiany po prostu, konfliktu, ale jestem ciekawa, bo to jest takie niejasne dla mnie, co to jest. No jaja. Piątka kielichów. To wszystko mówi o zmianie. Bardzo silnej zmianie kierunku. Zaryzykowaniu. Ryzyko straty. Co to jest ten as denarów? Kurde! <laughs> As denarów, as denarów. Jak ja nie lubię. Jak te karty tak robią. Dwójka denarów. A, dobra, nie chcą mi powiedzieć. Nie chcą mi doprecyzować tego. Wszystko jest ogólne. Wyzwaniem jest odejść od czegoś, co było stałe. Jezu, co to było? <laughs> Przepraszam. Nie, no bo pytam. <laughs> Odejście od tego, co stałe. Więc czym było odejście od tego, co stałe? Wiecie, czym było? Przyjęciem czegoś nowego. <laughs> Wredne te karty, wredne. <laughs> Nie chcę powiedzieć. Jest tutaj ujawnienie jakiejś dwoistości, jakiegoś dualizmu. Tego, co było w ukryciu, pokazanie tego. I to się wiąże ze stratą. Tu jest utrzymanie jakiejś, utrzymanie twarzy, utrzymanie tego, co jest ważne, żeby nie stracić, a zmienić coś innego. Jakby trochę tak jest jak... To jest kwestia jakiejś manipulacji rzeczywistością, gdzie swoje wady przerabiamy na zalety, gdzie coś, co jest problemem, możemy zmienić w okazję. <laughs> Wiem, że to takie pierdzielenie trochę, ale tak to wygląda. Tak to wygląda. To jest ujawnienie jakiegoś uczucia, relacji, współpracy, pokazanie siebie. Wyzwaniem jest po prostu to, że jakby decyzja o tym jest bardzo ryzykowna.
Bo ona stanowi o jakimś nowym początku, o byciu w jakiejś takiej jawności, nie w ukryciu. Co to jest ten as mieczy? 8 mieczy. A to będzie wyzwalające, bardzo wyzwalające jest powiedzenie o czymś, ujawnienie czegoś, wytłumaczenie czegoś, ujawnienie się. Co pomaga? 7 mieczy i czwórka. No jakby takie wymyślenie szczęśliwego zakończenia, gdzie tego szczęśliwego zakończenia miałoby w ogóle nie być. Jest dużo obaw przed pokazaniem czegoś. Wszystko to dotyczy jakiejś relacji, relacji pracy, relacji w pracy, relacji z osobą starszą, powiązań, nie wiem, jakiegoś funduszu. O czym ja myślę? Jakieś sponsorowanie, jakieś źródło pieniędzy też może tutaj być. 8 denarów, dużo pracy się w ogóle pokazuje. Jakieś to są kwestie zawodowe. Zawodowe, finansowe. Nie czuję, żeby to była bardzo silna sfera osobista. Jeżeli tak, to chodzi o związek, o relację, która nie wiadomo, czy może być zrealizowana, która jest trudna w realizacji, nad którą trzeba bardzo jakby z założenia jest trudna. Na przykład osoba starsza, czy i tak dalej, tak jak już wcześniej mówiłam. Co odchodzi do przeszłości? Trójka denarów i paź denarów. No ewidentnie tutaj jest kwestia jakiejś pracy. Przyjęcia pieniędzy, przyjęcia wsparcia, fundowania, zawiązanie się jakiejś współpracy, połączenie czegoś. To było do tej pory niejawne. Teraz staje się jawne i jest bardzo wyzwalające. Wy się pokazujecie w księżyc i trójka kielichów. No mam tutaj poczucie, że to jest bardzo, bardzo po prostu ryzykowna sytuacja. Ujawnienia się z czymś. Ujawnienia jakichś powiązań, kontaktów, relacji. No widać tutaj jakby miłość w ukryciu. Dobrze by było ją ujawnić, to jest lżej, to jest tak naprawdę lepiej dla relacji, dla was, dla pracy. As mieczy przy królu denarów. To otwiera właśnie jakieś możliwości w pracy. Wyjaśnia sytuację. Otwiera jakieś szanse.
Dużo bardzo tutaj pracy się pokazuje. Co jest waszą największą siłą? Król mieczy i księżyc. Znowu jest wyjaśnienie niejasności. To jest jakby ciągle to jest to samo. Ujawnienie się. Powiedzenie prawdy, wyjaśnienie czegoś. Słońce i rydwan. Czegoś, co już trwa od jakiegoś czasu. Podjęcie działania, pójście do przodu z tym, pójście o krok dalej. Co to jest ten krok? Co to jest? 9. Dziewiątka kielichów jest spełnieniem marzeń, jest niezależnością, jest bardzo wygodną sytuacją. Może to jest jakieś uzależnienie się. Dzięki temu, że się ujawnia człowiek, że się odcina, że mówi prawdę. A tutaj też właśnie mógłby być problem na przykład z tym, że kiedy o czymś powiem, kiedy coś wyjawię, wtedy stracę pracę. Stracę czyjeś zaufanie. Karty radzą, żeby zaryzykować. Bo i tak znajdziecie sposób na to, żeby sprawa zakończyła się dobrze. Czego nie robić, czego unikać? Czwórka mieczy i 8 kielichów. Nie odchodzić po cichu? Nie wiem, o co chodzi. Nie odchodzić po cichu. Nie zamiatać spraw. Nie wiem, w ogóle nie chować się gdzieś, nie uciekać, nie odcinać się od sytuacji. No, nie być biernym w tej sytuacji. Nie odchodzić po cichu, nie być biernym, zaryzykować. Dlaczego jest tak bardzo warto zaryzykować w tej sytuacji? Sprawiedliwość, bo sprawiedliwości ma stać się zadość, bo jest nowy początek, za tym idzie szansa jakaś. Za tym idzie szansa. A moglibyście ją przegapić. Mamy dwa asy denarów na minusie i dwójkę denarów. Nie skorzystając z okazji. <laughs> I dwie szóstki. I dwie szóstki i koło fortuny. Bardzo duże przegapienie jakiejś okazji. Tutaj też mieliśmy dwójka denarów. Kochankowie. Bycie gdzieś tam w ukryciu, niewyjawienie czegoś, uciekanie gdzieś tam, chowanie się, unikanie jakiejś komunikacji, unikanie podjęcia jakiegoś tematu z lęku. A to Wam paradoksalnie właśnie sprzątnie jakąś okazję sprzed nosa, jakiś nowy początek.
Dobrze, zobaczmy, jakie jest afirmacja, jakie jest przesłanie dla wodnika na wodnik 2020 marzec. Marzec 2020 dla wodnika. Bardzo proszę o afirmację, o przesłanie dla wodnika na ten czas, na ten czas. Bardzo proszę o przesłanie, bardzo proszę o informację. Dobra, zamykam oczy, żeby się nie sugerować niczym. <laughs> Tworzę cudowną nową pracę. Całkowicie otwieram się na możliwości w pracy. <laughs> Wykorzystuję moje talenty i zdolności twórcze. Pracuję w cudownym miejscu z ludźmi, których kocham, a wynagrodzenie za pracę jest dla mnie satysfakcjonujące. Jak chcecie sobie wykreować nową pracę, to jest bardzo dużo tutaj nowych początków. I ja bym nie obawiała się w ogóle, bo to jest jakaś nowa szansa, nowy początek, czy to w tej pracy, czy w innej. Więc jeżeli macie taką sytuację w marcu, że się boicie ujawnić, coś powiedzieć, odkryć się z czymś, to jest nowy etap, to jest ogromna szansa. Dlatego polecam, zachęcam. Wszystkiego dobrego, buziaki, pa pa.